Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, udało mi się wbić Bibi na 30 rank. Oczywiście wbiłem to na solo, więc za chwilę sobie przejdziemy do replay, ale jeszcze na początku zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo jeżeli będzie 1000 łapek, to postaram się wbić jakąś kolejną postać na 30 rank, więc zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie, żebym wbił kolejną postać. To jest moja druga postać, bo pierwszą oczywiście był Tick. Jak widzicie tutaj 30 rank, zresztą odcinek z tego też jest na kanale, więc teraz przyszła kolejna Bea. Parę dni temu nagrywałem właśnie taki odcinek, że Bea to najlepsza postać właśnie na solo do wbicia, no i udało mi się wbić 30 rank właśnie na Bea. Teraz sobie może przejdźmy do replay. Wbijałem to oczywiście na takiej mapie, chociaż w sumie wbijałem to na dwóch mapach. Najpierw wbijałem to na takiej mapie, tutaj wbiłem do 900, bo później oczywiście mapa się zmieniła, no i musiałem wbijać to na takiej. Ta mapa, na tej mapie nie ma Power Cubesów, więc no tyle dobrze właśnie, że tutaj nie było żadnej przewagi Power Cubesów, chyba że rzeczywiście ktoś kogoś tutaj ubił i zebrał sobie Power Cubesa, wtedy miał, ale tak skrzynek jakiś czy coś to nie ma właśnie na tej mapie. Więc polećmy sobie z replayami. No tutaj jak widzicie minus 3, minus 3, zresztą chyba jakąś godzinę czy coś nie mogłem w ogóle wbić tam, nie wiem, powiedzmy wyżej niż 900, bo co wbiłem wyżej niż 900, to zaraz spadałem. Tutaj dziewiąte miejsce, niestety minus 10, no ale tak to mniej więcej wyglądało. Najgorzej właśnie było przebić to 920 powiedzmy, bo nie mogłem po prostu wbić, tak jak mówię. Ciągle dostawałem minus, wracałem powiedzmy na 900, czasami nawet poniżej 900 spadłem, no więc tak to właśnie wyglądało. Myślę, że polecimy sobie tutaj z replayami właśnie. Jak wbiłem tą Bea, myślę, że takie bardziej ciekawsze, gdzie jakieś wyższe miejsce zająłem, bo chyba nie ma sensu właśnie pokazywać tutaj takich replayów, w których zająłem czwarte miejsce czy coś, bo zapewne tam po prostu stałem w rogu. Zresztą zobaczcie sobie, jak ta mapa wygląda i co tam, jak dokładnie się tam gra, więc myślę, że powiedzmy polecimy sobie z tym replayem. Tutaj udało mi się zająć pierwsze miejsce. Lecimy sobie, zrespiony oczywiście po lewej stronie, od góry jest Surge, więc trochę lipa na dole, Bea się kręci, ale ja zauważyłem, że tutaj Bea, nawet jeżeli się kręciły, to ogólnie później atakowały, więc ja po jakiejś chwili też zacząłem po prostu tak robić, że kręciłem się i atakowałem, ale też starałem się po prostu nie bardzo teamować, bardziej bezpiecznie grałem. Widzicie, teraz jakaś tutaj kamperka wlatuje, kręcenie się w krzakach, no i Nani niestety od dołu, gdzie Nani z tym nowym gadżetem naprawdę lepiej unikać, bo po prostu jeżeli traficie go, no to po prostu ten damage, ta kula damage'u wraca do was, no i możecie stracić tarczę albo po prostu zginąć. Jak widzicie, ja tam walczyłem z Surge'em, tutaj dostał, Nani tutaj zepsuł, dostał za 3000, no i udało się go porobić, został Surge, który prawdopodobnie też padnie, bo raczej nie ma gdzie uciekać, tam Bea druga też przyszła, tutaj pomaga, chociaż ulta sobie naładował, ale nie zdążył użyć. Tara po prawej stronie w krzakach z tym oczywiście nowym gadżetem, gdzie te trzy duchy respi. Dwa Power Cubesy mam, więc w sumie nie jest źle jak na tą mapę. Dwa Power Cubesy, 8 graczy zostało. No i tutaj kamperka w krzakach, chwili taktyczne kampienie, niestety tutaj B przyszła, dostała raz, od razu tarcza jej się załączyła, no i tutaj drugi raz od razu padła, fajnie tu wyszło. No tutaj musiałem zniszczyć ten gadżet tym mocniejszym atakiem, no ale trudno. 7 graczy zostało, B od góry i jeszcze chyba jest tam B na dole. Tutaj Tara fajnie zablokowana tym gadżetem, więc tu udało się ubić. Ta B sobie prawdopodobnie weźmie tego Power Cubesa, ale z tego co pamiętam dokładnie zacznę ją tutaj atakować. Jeden, no i ona chyba prawdopodobnie tu padnie, bo raczej nie ucieknie, dokładnie padła. I kolejna B od dołu, tutaj od razu też na tarczę dostała, straciła tą tarczę. 2600 HP mi zostało, wyleczyłem się tutaj. Bibi niestety na środku, ale jest obita, więc można sobie tutaj wchodzić. Jest Rafs też na środku. On tutaj jeżeli się zablokuje, to trochę jest lipa, no bo widzicie, ja zamiast w niego to trafiam po prostu w ten jego gadżet. 1200 HP mu tam u góry zostało, Bi na dole siedzi. Ja się tutaj leczę na spokojnie, gadżetem oczywiście się zastawiłem, żeby nie było. Tutaj dostała, była bez tarczy ta Bi, co ciekawe, więc fajnie się udało mi. Tutaj 1 HP zostało i gdyby ten Rafs trafił, miałbym drugie miejsce, ale udało się tutaj zająć fajnie pierwsze miejsce, plus 8 pucharów, więc tak wyglądała powiedzmy jedna z tych gier, które właśnie zagrałem. Dosyć długo tutaj grałem, ale w końcu się udało to wbić, więc jest fajnie. Pamiętajcie, 1000 łapek i wbijam kolejną postać na 30 rank na solo. Zobaczymy, myślałem nad jakimś Edgarem albo nad Serge'em, ale to jeszcze zobaczymy, co tutaj wbija, oczywiście jeżeli będzie 1000 łapek. Polecimy sobie tutaj, kolejne pierwsze miejsce było, więc myślę, że możemy polecić sobie z tym replayem. Tutaj też pierwsze miejsce wpadło, więc git. No niestety Nani od góry, Bibi na dole. Ja tutaj zdecydowanie nie chcę walczyć z Nani, bo oczywiście ma ten nowy gadżet. Ten damage jest naprawdę, zresztą tutaj jak widzicie użył sobie gadżetu i ta kula z tym damage'em leci do mnie. Chciałem się zastawić tutaj tym gadżetem, ale kula i tak we mnie była wycelowana, więc po prostu dostałem tarczę. Tak naprawdę na samym początku gry straciłem, więc trochę lipa. Nie mam po prostu już tej tarczy i inne B mają powiedzmy przewagę. Ja staram się tutaj uciec od Nani niestety, bo po prostu nie mam szans. Tutaj Rosa u góry, dobrze, że udało mi się trafić, bo jeżeli by na mnie wyleciała, to byłoby 10. miejsce, więc trochę średnio. Tutaj teraz fokus na tą Rosę leci, żeby ją tutaj jak najszybciej ubić. Tutaj już są 3 B ze mną oczywiście, więc trochę lepiej tutaj skanowanie krzaków. Daryl sobie wyszedł ze środka, dostał tutaj Daryl, mam ten mocniejszy atak załadowany. Rosa padła, tam wymęczyli tą Rosę, dostała tutaj B za 3000. Zostało jej 280 HP mi też, tylko że jest problem ten, że ja nie mam tarczy, Tabi pewnie ma tarczę, więc muszę tutaj uważać, ja się już tutaj kręcę z Tombi, która ubija.
Inną B u góry. Tutaj trochę pomogę oczywiście, żeby wiadomo, trzeba tutaj pozbyć się innych graczy, żeby nie dostać minusu, więc git. Stawiam sobie gadżet, ubijam od razu tą B, atakuję. Niestety tutaj nie wyszło, nie trafiłem, dostałem od niej, więc trochę muszę się wycofać. Ona już mnie tutaj goni z tym mocniejszym. Dostała też ode mnie mocniejszym, więc chyba tam tarczę nawet straciła. Chyba tak, raczej tarczę straciła. 6 graczy zostało. Tutaj Nani właśnie padł, Bibi została, ona też tutaj padnie raczej bez szans. Udało mi się ją ubić. Jednego Power Cubesa mam. Trzech graczy zostało, został Daryl i B, w sumie dwie B, bo jeszcze ja. Tutaj Daryl dostał, niestety nie udało się go trafić tym mocniejszym. B się będzie kampiła w tym właśnie prawym dolnym rogu, zresztą Daryl też będzie się tam kampił, więc tak naprawdę jeżeli środek sobie przejąłem, mam po prostu pewną wygraną. Szkoda, że tutaj nie miałem już gadżetów, miałem wszystkie gadżety wykorzystane, bo pewnie bym się zastawił. B tutaj wystrzeliło, poleciała w strefę, no i Daryl raczej już tutaj bez szans. I tak właśnie udało mi się tutaj zająć to pierwsze miejsce. Na samym początku straciłem tarczę, ale i tak fajnie się udało zająć właśnie pierwsze miejsce, więc myślę, że polecimy sobie z ostatnim replayem. Tutaj jak wbiłem, niestety tutaj mogła być ostatnia gra, ale dostałem plus 4, więc no tego jednego puchara zabrakło, także lecimy sobie tutaj, plus 8 dostałem, więc całe szczęście się udało to wbić. Lecimy sobie z tym właśnie ostatnim replayem, znowu Nani po lewej stronie, tutaj Bibi po prawej, więc lecę po prostu w stronę Bibi, bo tak jak mówiłem, nie chcę walczyć z Nani. Nita u góry, jak widzicie, kampi. Ja tutaj stawiam sobie gadżet, żeby ta Bibi po prostu ode mnie odeszła. Nita sobie przykampiona siedzi u góry, więc no nie fajnie, jeżeli bym wpadł w nią, no to byłoby nieciekawie. Ja sobie tutaj prawdopodobnie będę po prostu siedział w tych krzakach, wyczekiwał. Nie chciałem tutaj grać agresywnie, żeby po prostu nie dostać minusa, żeby to w końcu wbić. No jeden pucharek to trochę szkoda, żeby stiltować z tego, więc po prostu grałem tutaj bardziej defensywnie. Nita cały czas przykampiona u góry. Ja tutaj szukam tej Bibi, ona gdzieś tam dalej sobie ucieka, tu jej w krzakach nie ma, ona jest tutaj, walczy z Nani. No oczywiście ja o tym nie wiedziałem, bo nie widziałem, kto jest w krzakach, nie mogłem sobie po mapie przesuwać, więc no nie wiedziałem. Tutaj Nita dostała raz, mam już załadowany mocniejszy atak, kolejna Bibi od góry, tutaj też walka z tym Surge'em trwa. Ja tą Nitę się tutaj staram ubijać, niestety no siedzi za trzema blokami, więc nie mogę jej trafić, więc po prostu ja też sobie siedzę i czekam, aż w końcu wyjdzie i będę mógł tam w nią trochę postrzelać, żeby oczywiście padła. No 9 graczy zostało, tutaj też Bi sobie ulta naładowała, Nita ucieka do góry, w sumie ucieka na środek, więc trochę lipa, bo już ją tam zgubiłem, po prostu nie mogę jej teraz tam atakować, bo jeżeli wyleci na mnie, no to będzie problem. Tutaj Nani z odpalonym oczywiście gadżetem, Nita przyczajona na środku, ja oczywiście w tym prawym dolnym rogu sobie siedzę, trzymam powiedzmy dalej tą swoją pozycję, tutaj Nani ultuje, rozwala i chyba ta Bibi padnie, bo tutaj Gale, B, I właśnie Nani ubijają, no i tak, tutaj pada. Nita zaatakowała Nani, dostała tutaj trochę damage'u, ale niedużo, no i udało się Nani pokonać. Tutaj kolejna Bea, Gale'a zresztą też mi się udało pokonać. Tutaj Nita dostała od razu ultem, no i jeszcze mocniejszym atakiem udało się ją tutaj porobić. Mam już środek, można powiedzieć, przejęty, czyli tak naprawdę mam pewną wygraną, bo mają małe szanse, żeby tutaj właśnie na środek do mnie wejść. Oni już tutaj tylko czekają, kto pierwszy padnie, żeby jak najwyższe miejsce zająć. Oczywiście tutaj Bibi przeżyje najdłużej, no Bi już dwie padły, została tylko Bibi, no a ja na środku sobie pierwsze miejsce zająłem. Więc właśnie tak wyglądały trzy gierki właśnie z wbijania tej Bi na 1000. Było oczywiście, trwało to dłużej, było więcej gierek, ale myślę, że trzy wystarczą. Jeszcze zobaczymy sobie, który jestem w Polsce, pewnie jakoś nisko, bo tutaj Bi to raczej mocna postać, więc sporo osób. No jestem dziewiąty, więc myślę, top 10 jest, więc nie jest źle. Jeżeli chcecie, żebym kolejną postać bił na 1000 pucharów, no właśnie na 30 rank, to zostawcie łapę w górę, 1000 łapek i będę próbował bić kolejną postać na 30 rank na tym koncie. Zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po 45 tysięcy subów. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema.